Chapter trzy. No, standardowo zagramy sobie dzisiaj też. Chyba, no. Jak widzicie, mam dwa odcinki z Granny dwa, Granny Chapter dwa. No i oczywiście standardowo nie, e, przegrywam tę grę, bo twórca tej gry, znaczy no ja, jak mi się trafią levele, bez nich, to zawsze gdzieś jest ta schowana rzecz. I ta, ja nigdy nie wiem, gdzie jeszcze patrzeć, bo ja tak za bardzo nie znam się na nich. Dobra, ale... Dobra. Pisaliśmy. Tu mamy ym, takie coś. Jeśli ktoś nie wie, jak grać, to mogę mu pokazać. Może dzisiaj to przejdę. Albo pociągiem, albo nie wiem. Dobrze wiem, że tego dzisiaj nie, na pewno nie przejdę. Ten odcinek na pewno będzie trwał dziesięć minut. Ka- nawet Miss Aga nagrywa dwie minuty, a ja... Hu, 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 Granny. Ja nagrywam dziesięć minut. No ale to rozumie się, no wiecie. Chyba. Nie. Weźmy sobie do półeczki, które coś powinno być. Mam półeczkę. I na początku oczywiście sejfki. No nie oczywiście, ale super, że sejfki na początek wyszedł. Co tworzę? Otwarte. To jest chyba do tego. Weźmy sobie to miejsce, ale zamknięte. To miejsce jest jedno łączenie chwilę. Tu sobie idziemy. I chyba to jest na tyle.
Um, nie wiem, jakim to cudem się stało, ale już wolę być w drugim dniu, bo tam się szybciej chodzi. Przepraszam was, że tak, taki chaos sprawiam. Więc szukałam i wiem, zawsze spadam stąd, żeby iść na drugi dzień, bo ja strasznie nie umiem. Otwieramy. Tu było to. Chodzimy sobie coś tutaj. Tam. Tu były te rzeczy. W ogóle na moim telefonie, mój telefon się zepsuł i gra nie była płatna. Wiem, że to jest trochę coś mam z tele, ale na serio. Granny kosztowała trzy, ta, ta Granny, właśnie Granny trzy, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć. cztery złote. Prawie. I jest ten. A. Bez przecież miałam do kuchni. Mam kuchnię, wzięłam te safety i od razu poszłam na górę. Więc um, zawsze w kuchni jest ten skrzynka po drewno. I tu y, prawie zawsze um, musi być drewno i zapałki. Ale żałuję, że dzisiaj w ogóle to będzie, bo widać um, nie ma. Tu już zapałki nie są nam potrzebne. Tu mieliśmy chyba ten safe key, tak. Chyba teraz już nie wiem dalej, jak to przechodzić, ale chyba powinniśmy gdzieś na to jeszcze wrócić do auta, bo tam też są czasami potrzebne rzeczy. Um, tu nic nie ma, to oznacza, że tutaj też nic nie będzie. No, tak jak mówiłam. To teraz e, na pewno trzeba znaleźć drewno. E, bo to drewno szczególnie jest tutaj najważniejsze, bo e, sam nie wiesz, ale dlatego, bo ten ptak ma grytki, czyli e, musi, musimy... Bo tak w ogóle się tego pokoju nie sprawdzam. No i mamy coconut.
I wpadajcie też na tamten odcinek, no i guzik. E, no i nigdy tego nie przejdę, bo na serio nie wiecie, co się tam dzieje. Okej, okej. Master. Okej. Teraz trzeba...
Wyjdę z tego pokoju.
Mm,